Kamilku, jakbyś chciał taki sprzęt kupić na VHS, to ci sprzedam kasetkę i tutaj wiesz, puścisz na swój kanał na YouTube'a na Muzeum Wena.
Skąd pomysł?
No skąd? Z tej pustego łba.
Czyli z niczego.
<laughs> Czyli z niczego. Dokładnie.
Pozdrawiamy wszystkie mamy.
<laughs> Dzięki. Idziemy na drugi obchód naszą VHS-ką. Zobaczymy, co się zmieniło. Coś tu przybyło, ktoś się nowy pojawił. Patrzcie, jaka wołga.
Jak tu wjeżdżałeś, to w prawo i w lewo stronę.
Słuchajcie, jeszcze raz jesteśmy na starcie i na mecie. Ale już bez samochodów nasz. Panu się kamera spodobała, to. <laughs>
To sprzęt super, takiego Philipsa jeszcze nie widziałem.
A, no. A jak?
VHS.
VHS, HD, HD nie ready.
VHS super.
<laughs>
No to dobrze, przedstawiam panią Anię i już daję.
Masz sobie, bo to może być ostatnia meta w życiu.
Tak? Długo jechaliście?
Ale chcemy pchać, wiesz? Ja mam to samo.
Uuu.
Byliśmy w Łodzi, ile ja się tego napchałem? Siema, Wiktor!
To stwierdziliśmy, że jedziemy.
To elegancko. W błocie urzęźliśmy.
Dzięki. Macie jeszcze jedną taką?
Pewnie.
Rzucimy.
Na razie. No, takiego koguta jeszcze nie było. Gdzie takie fraki szyją?
Pewnie w Chinach wszystko.
<laughs> Pozdrowionka.
Kurde, zobacz, normalnie Kasia.
Czym jechaliście?
My Audi 80.
No to pięknie.
89 rok.
Bez problemów? No to o to chodzi.
Zacny samochód.
Trzymajcie się, pozdrowionka.
Byleby wrócić do domu.
A wy czym jedziecie?
Pick-upem Mercedesem, taki srebrny.
O, no to też dobry.
Zobaczymy, jak się sprawdzi z powodem.
Jaki rok?
9-4. Jest parę relacji, także zapraszamy.
O, to miło.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Zobaczcie, ile jest kogutów. Tomku z Weny, nie możesz nam tego zabrać. Apelujemy o kolejną edycję. Piszcie komentarze do Tomka. Chcemy jeszcze.
No stary model!
Chyba się spodobało. HD nie ready.
Jak będzie się hajda, to cię weźmie.
Dzięki. A niektórzy na rowerach. Też retro. A idziemy do samochodów.
Zepsujesz się, nie będziesz.
Skodunia zawsze w sercu. Gdzie ich prowadzicie? Jakie ładne 123. Dzięki.
Dałem się nabrać.
<laughs> Przygotowania były także. Zapraszamy.
A dzięki.
<laughs> Nawet się pojawił transfer lotniskowy. To jest rodzinna fura, kurde.
Cała rodzina jedzie.
A jak? Człowiek z dużą kamerą zauważyłem, że budzi większy respekt i szacunek i w ogóle wszyscy się zatrzymują, mają czas na pogadanie. A co pani tu nagrywa? Co to jest? Wygląda na bogatego, a zbiera? Niektórzy zauważają, ciekawe, tak? Sprzęty. <laughs> Będzie relacja, także zapraszamy. Bo to nagrywam wbrew pozorom.
To jest jakaś strefa VIP chyba.
Dobrze, to pamiętam, było teraz dla facetów po 60, tak jak ja. Kto jest tutaj po 60? Można się przyznawać. Po 50? Po 60. Nie wiem, co we mnie obudziło, jej głos, jej oczy, coś w niej było, co nie do końca nazwać umiem, czego zwyczajnie nie rozumiem, bo była przecież tak zwyczajna, że zakochałem się jak wariat. Chciałbym spoważnić, lecz nic z tego, trudno nie będzie na głupiego.
Biedny Leszek, dalej zdjęcia. Ktoś oglądał wszystkie odcinki nasze z Koguta, to przy tym polonezie zaczynaliśmy przygodę. Na starcie w Oławie. Na angielskiej blaszce i deska rozdzielcza taka z alkantary ładnie zrobiona. Pewnie, że się załapiecie. Wszyscy się załapią, którzy chcą, proszę bardzo.
Będziemy w telewizji teraz?
Tak.
Naszego repertuaru to już pamiętam.
O, tutaj jest klimatyczny bufet, 1000 zł z Kopernikiem. Kurde, kubeczek. Witam panowie. Widzę impreza klimatyczna. <laughs>
Jak tam żyjecie, nagrywacie?
Żyjemy, nagrywamy.
Skąd jesteście?
Z Limanowej.
Z Limanowej.
A, kurwa, daleko.
My z Pitulic.
Daleko.
Znaczy daleko od nas.
A, no to my wcześniej we Wrocławiu, teraz Limanowa.
A, no.
Ale widzę bajery, kubeczki, peweksy.
A nam się we Wrocławiu, kurwa, on zepsuł. Silnik wyciągaliśmy. Z Legnicy wyjechali. Silnik nam się zepsuł. Ty, rozkładamy tam na skrzyżowaniu Traugutta, tam gdzieś taka estakada
Wiemy.
No, no.
i jest jest kościół, nie? Patrzcie, pokażę wam film. Ja pierdolę, dziewczyny żeśmy stawili, do Legnicy żeśmy pojechali, bo tak, myśmy Trabantem.
Odłożę tylko to pudło, bo to waży 2 kilo, mimo że baterii nie ma.
Dobra. Potem tak. A dziewczynom żeśmy kupili sejczem, to dziewczyny przyjechały sejczem.
<laughs> Na tego Trabanta. <laughs> Gość nam właśnie opowiada, że we Wrocławiu na Traugutta im się Trabant zepsuł. Procesja Bożego Ciała. A oni silnik wyciągają. To są właśnie historie z rajdu, nie? <laughs> Ale mieliście muzyczkę elegancką.
No, ale to wrzuciłem na ten, oficjalny Traugutta, wiesz, ale już mi spodali.
<laughs> Możecie zerknąć na mój kanał, bo tam właśnie te trzy jego Cadillaki też nagrywałem. Do zobaczenia, szerokiej drogi. <laughs> Dzięki.
Przejdzie, przejdzie.
Główne pytanie do takiego kierowcy samochodu to ile wyszło na paliwo, albo ile pali na setkę. No to Paweł mówił, że tak od 20 w górę, a tu jest większy silnik, tu jest ten 8.2, tak więc jeszcze pewnie ciutkę więcej, a tak 30 trzeba pewnie liczyć na 100 km.
I tutaj bym chciał Was zaprosić na kolejne i poprzednie relacje z rajdu Koguta, bo myślę, że każda załoga powinna siebie znaleźć na naszych filmach. Pozdrowionka. Sponsorem nagrania jest włóknina.com, sprzedawca agrowłóknin ogrodowych o większej gramaturze 250 gram. Jest to włóknina premium wieloletnia, przeznaczona typowo do ogrodów, super do ściółkowania. Można nią wysypywać gryz, żwir ozdobny, robić ładne klomby, tak samo zastosować przy ogrodzeniach, żeby nie zarastała trawa. Duża gramatura i filtr UV gwarantują wieloletnie użytkowanie. Jest super na skarpy, przy płotach, ogrodzeniach. Posiadamy również w sprzedaży geowłókninę drogową pod drogi, place manewrowe, parkingi. W dużych gramaturach dowóz do klienta, odbiór osobisty u nas koło Limanowej oraz wysyłka mniejszych ilości. Posiadamy duże stany magazynowe, tak więc nie trzeba czekać długo na zamówienia. Włókninę sprowadzamy bezpośrednio od producenta z Belgii, ale posiadamy polskie badania oraz bardzo dużo pozytywnych opinii. Nasza agrowłóknina bardzo dobrze przepuszcza wodę, nie strzępi się przy cięciu, tak więc zapraszamy do składania zamówień.